Dzisiaj prorok Jeremiasz z kolei mówi nam przedziwną rzecz. Na pierwszy rzut oka brzmi to dziwnie. Serce jest zdra- zdradliwsze niż wszystko inne i niepoprawne. Któż je zgłębi? I to jest jedna z najważniejszych rzeczy, którą możemy robić w życiu duchowym, to jest poznawanie własnego serca. Poznawanie tego, co tam jest. Poznawanie swoich motywacji, swoich zranień, swoich aspiracji, rzeczy, które są tam piękne i rzeczy, które są brzydkie, te, które trzeba rozwijać i wzmacniać i te, których trzeba się pozbyć. Bo nie ma takiego grzechu, który yy, przydarzyłby się nam trochę przez przypadek. On, każdy grzech zaczyna się w sercu. Najpierw jest myśl, zaczynamy się nad tym rozwodzić, możemy iść za tą myślą, znajdujemy w niej upodobanie i później dopiero pojawia się grzech, później pojawia się czyn. Jeśli ktoś regularnie grzeszy oczywiście, to dla niego ten proces jest maksymalnie szybki, ale to w sercu pojawia się zło, które później przejawia się na zewnątrz. Dlatego to przede wszystkim pracujemy nad naszym sercem.
Dzisiejsza Ewangelia jest przypowieścią o bogaczu i o ubogim człowieku, o Łazarzu, który leżał u jego bram. Myślę, że warto zwrócić uwagę na kilka rzeczy, które pojawia się w tej Ewangelii. Po pierwsze, ten ubogi człowiek ma imię, to jest Łazarz. I to imię pojawia się kilkukrotnie w tej Ewangelii. Nie znamy imienia bogacza, ale znamy imię ubogiego. To jest bardzo ciekawa wskazówka, która też pokazuje, że tak naprawdę Bóg zna imię i zna każdego, który w jakiś sposób jest odrzucony przez świat, który w jakiś sposób jest niezauważony, który w jakiś sposób żyje na marginesie świata. Bóg zna ich imiona, Bóg zna ich bardzo dobrze. Nie znamy imienia bogacza, ale znamy imię tego człowieka ubogiego. Bogacz, który ostatecznie ponosi konsekwencje swojego postępowania, ponosi te konsekwencje i to też warto zauważyć, właśnie ze względu na brak wrażliwości na tego ubogiego, ze względu na niezauważenie Łazarza. Jest mowa o tym, że bogacz to jest ktoś, kto jest bardzo dobrze ubrany, jest ubrany w bisior, to jest niesamowicie cenny materiał. Codziennie wystawy, codziennie Wyprawia wystawne uczty. Jest kimś, kto świetnie się bawi, ale ostatecznie ponosi konsekwencje za to, że nie zauważa drugiego człowieka. I to jest też bardzo dobra wskazówka dla nas na Wielki Post, żebyśmy mieli w sobie też taką wrażliwość na innych, na tych, którzy są dookoła, na tych, którzy czasami właśnie są niezauważeni przez świat, którzy gdzieś żyją na marginesie. Mamy się uczyć od Pana Boga takiego wzroku, który będzie ich dostrzegał. Mamy się uczyć takiej wrażliwości, która będzie jednocześnie też otwartością na tych ludzi. Do tego wzywa nas ta dzisiejsza Ewangelia, żebyśmy nie zaniedbywali umiejętności spojrzenia na innych, żebyśmy potrafili w sobie pielęgnować taką wrażliwość i miłosierdzie na innych.